Ale w tym przypadku lubię prostotę, lubię olbrzymią solidność tych rur. Nie widzimy tutaj jakichś fajerwerków, hydro. Witam Was. Dzisiaj chcę Wam zaprezentować model Cannondale'a Contro 4. A w zasadzie nie tylko zaprezentować Wam po prostu rower, ale chcę Wam powiedzieć coś ciekawego na temat kolarstwa. Dużo na naszym kanale mówimy o trenowaniu, o jeżdżeniu na rowerze, o wyprawach i tak dalej, i tak dalej. Ale przy okazji tego roweru chcę Wam powiedzieć o czymś, czego nawet nie nazywałbym kolarstwem, ale po prostu o tym, że jest to nasze życie, w które we bardzo, bardzo wspaniały sposób mogą być wplecione rowery. A dlaczego? Cannondale Contro to jest jedna z gam rowerów Cannondale'a przeznaczona do jazdy miejskiej. Mamy tam oczywiście też bardzo już kultowego Bad Boya. No i mamy rowery, które trudno zaklasyfikować, typu Hooligan albo już rowery przez Cannondale'a nawet nazywane jako crossowo-fitnessowe, czyli chociażby model Quick. Ale jeżeli chodzi o Bad Boya i chyba w szczególności w tym momencie także jeżeli chodzi o rower Contro, jest to dla mnie coś bardzo, bardzo wyjątkowego. Po co tworzyć tyle gam rowerów przeznaczonych do jazdy miejskiej? Przecież rower miejski powinien być po prostu lekki, żeby łatwo się go wnosiło po schodach, gdzieś tam po klatkach schodowych w mieście, łatwy do zapięcia i prosty chyba, prawda? Zwłaszcza prosty w użytkowaniu. Okazuje się, że jest trochę inaczej, dlatego że my w miastach szczególnie zauważamy, że rower to jest w dużej mierze tak jak nasz ubiór. Oczywiście jeździmy w cross country, jeździmy na szosówkach i lubimy, kiedy nasz rower świetnie wygląda, lubimy sami też dobrze na nim wyglądać, ale na takim rowerze w mieście będziemy często jechać w dżinsach, będziemy jechać czy w ogóle w naszych ciuchach, w których jakby na to nie patrzeć, wyrażamy samych siebie. I do tego służą właśnie rowery miejskie. Myślę, że w szczególności to właśnie w miastach rządzą rowery typu single speed, rowery na twardym kole, rowery naprawdę już klasyczne, oldschoolowe, wyciągamy stare jakieś tam romety czy inne klasyczne rowery holenderskie po to, że chcemy coś w nich wyrazić. I takim jest na pewno Cannondale Contro. Krótka prezentacja tego roweru. To jest rower bardzo, bardzo moim zdaniem <laughs> przeceniony, w sensie jego cena jest zbyt wysoka. To 4,5 tysiąca złotych za rower, w którym mamy, uwaga, zostawmy ramę, bo o tym będziemy mówić na koniec, to jest całkowity majstersztyk, ale mamy tak. Mamy hamulce hydrauliczne tarczowe Altusa, mamy manetkę dziewięciobiegową Alivio, która współpracuje z bardzo ładną zresztą przerzutką Alivio, 9-obiegowa kaseta, łańcuch KMC i jednoblatowa korba FSA Comet na standardowym, nie BB30, ale na standardowym wkładzie suportu od FSA. Czyli gdybym powiedział, że mamy aluminiowy rower na osprzęcie Altus mieszane z Alivio, bez amortyzatora i kazałby ktoś nam zapłacić za to 4,5 tysiąca złotych, to byłaby to głupota. I tak uważam, że 4,5 tysiąca złotych to jest za dużo, dlatego nie kupowałbym tego roweru na pewno w momencie, kiedy wchodzi na rynek, bo wtedy faktycznie tyle kosztuje. Ale po roku można taki rower kupić już nawet za poniżej 4000 złotych i wtedy, czy bym go kupił, zaraz Wam powiem. Jaka jest w ogóle idea tego roweru? No popatrzcie na niego. To jest Cannondale. Te rowery się często albo kocha, albo nienawidzi. Zazwyczaj ramy, i to chyba zwłaszcza ramy używane przez nas w miastach, będą miały po prostu dwa trójkąty. Trójkąt przedni, trójkąt tylny. W tym Cannondale'u nie ma ani jednego trójkąta. Przedni trójkąt został zamieniony na to, co tutaj widzicie, czyli potężną główkę ramy. Mocno od siebie oddalone są spawy rury górnej i rury głównej. Każda z tych rur jest wygięta, a rura górna daje nam większy prześwit pod kroczem, co jest bardzo, bardzo dla nas wygodne i z tego się będą cieszyć i mężczyźni, i kobiety. Rura dolna wydaje się jakby dopasowywać kształtem do koła przedniego, które z kolei jest pięknie odkryte, albo dla niektórych obrzydliwie odkryte, <laughs> ponieważ nie ma z prawej strony prawego ramienia widelca. Z tyłu też nie mamy trójkąta, z tyłu mamy zupełnie inne powydziwiane kształty, oczywiście bardzo duże, grube ramy, które będą wytrzymałe, o tym za chwilę. Ale ta konstrukcja jest przygotowana już do zastosowania specjalnych, też zgodnych z filozofią Cannondale'a System Integration błotników również oraz bagażnika na sakwy. Mamy tu specjalnie przygotowane już nagwintowane adaptery, czy po prostu miejsca, w które wkręcimy sobie śruby od naszego błotnika i bagażnika. Podobnie wygląda z przodu. Nasz Lefty sztywny jest przygotowany do montażu błotnika z przodu. Nie widziałem, żeby w tych modelach były montowane bagażniki z przodu. Być może jest to możliwe. W tym Cannondale'u w modelu 4 bagażnik, nóżka też zintegrowana specjalnie z ramą i błotniki, nie otrzymujemy ich w cenie roweru. Jeżeli chodzi jeszcze raz krótko o sprzęt, to mamy napęd 1x9, mamy 38 zębów z tyłu, 34 zęby w największej zębatce, przepraszam, 38 z przodu, 34 w największej zębatce z tyłu, 11 w najmniejszej z tyłu, czyli nie będzie to rower do zdobywania gór, będzie to rower do jazdy w terenie najwyżej lekko pagórkowatym, przecież będziemy nim jeździć po mieście, ale o tym też pomyślano. Jeżeli chcecie udać się w większe góry albo mieszkacie w miastach, które są po prostu bardzo pagórkowate, to tak jak mamy tutaj przygotowane już wewnętrzne prowadzenie linki do przerzutki tylnej, z drugiej strony jest taka sama przelotka. Tutaj mamy w tej rurze głównej otwór, z którego wyjdzie nam też linka. Ślizgacz jest już gotowy, montujemy przerzutkę, wymieniamy korbę i jesteśmy gotowi do jazdy w systemie dwuprzerzutkowym. Co mi się w tym rowerze strasznie podoba? Jest to rama i jest to też fakt, że Cannondale w przypadku tego roweru nie używa słowa odchudzać, super lekki i tak dalej. I to nie znaczy, że nie lubię odchudzania Cannondale'a, bo moja Cat 10 jest mega odchudzona i bardzo to lubię. Ale w tym przypadku lubię prostotę, lubię olbrzymią solidność tych rur. Nie widzimy tutaj jakichś fajerwerków hydroformowych. Te rury mają w zasadzie wszędzie taką samą średnicę. Tutaj troszeczkę rura podsiodłowa rozszerza się, tak żebyśmy mogli w tym miejscu zamontować sobie przerzutkę przednią i powyżej ta rura będzie troszeczkę grubsza, będzie sztywna. Ten rower, tak jak zresztą Cannondale o nim mówi, będzie bardzo stabilny pod dużym obciążeniem. To znaczy, że może sobie usiąść na niego rider, który będzie ważył nieważne ile kilo, może sobie wziąć na plecy nieważne ile kilowy plecak, a z tyłu zamontuje sobie sakwy, w których napakuje co będzie chciał, a ten rower będzie jechał jak po sznurku, ponieważ jest sztywny, solidny, stabilny. Koła to 32-szprychowe i z przodu, i z tyłu Madaxy, które są tak zaadoptowane przez Cannondale'a i nazwane C2. Oponki to Schwalbe Little Big Ben, 28 cali. Mamy tutaj oczywiście 38 mm szerokości. Myślę, że to będzie bardzo, bardzo optymalna szerokość do jazdy miejskiej i w bardzo jakimś też lekkim terenie. No i w końcu sam design, bo do Leftiego przejdziemy zaraz, jak rower Wam obrócę. Bardzo mi się też podoba to, że jest on również prosty. Nie ma tutaj mega wykrzykników Cannondale wielkich, tak jak jest na przykład na mojej Cat 10. Tylko mamy delikatny, błękitny pasek, na górze mamy delikatny napis Contro, na rurze podsiodłowej mamy napis Cannondale i strasznie mi się podoba, że jest to napis tą czcionką pierwszą, klasyczną Cannondale'a. Tutaj na tym, co miałoby być trójkątem tylnym, górna rura tego trójkąta, to również taki drobny napis Cannondale, ta sama czcionka. No i klasyczne logo Cannondale'a na przednim i tylnym kole, elementy błękitne na siodełku z napisem Cannondale i co bardzo lubię też w tym rowerze, to to logo klasyczne, stare logo historyczne Cannondale'a. Piękna sprawa. I teraz przejdźmy do sztućca w tym rowerze. Jest to Lefty sztywne, czyli bez żadnej amortyzacji, potężna rura, oversize.
ze zintegrowaną osią piasty, bardzo, bardzo sztywne połączenie koło widelec. I zwróćcie też uwagę, że dwupółkowe widelce są przecież używane w rowerach, które najbardziej będziemy katować w terenie, rowerach downhillowych, all mountain, a tutaj mamy takie rozwiązanie w rowerze miejskim. I jeszcze raz, ten rower jest po to, żeby zwracać na siebie uwagę. Jeżeli macie taki styl, jeżeli lubicie trochę krzykliwy styl, a jednak prosty i klasyczny, to to nieosłonięte z prawej strony koło będzie zwracało uwagę. Natomiast z drugiej strony też Wam pokażę, jak będzie zwracało uwagę. To jest druga strona roweru. Z tamtej strony mieliśmy gołe, nagie, odkryte koło, dziwiące trochę nasze oko. Z tej strony mamy potężny, prosty kształt po prostu rury. Popatrzcie na to, w taki sposób to wygląda. Wielu mówi na to love it or hate it, czyli albo to kochasz, albo nienawidzisz. I chyba w Polsce też się na takich właśnie dzielimy. Ja akurat coś takiego bardzo <laughs> kocham. No i co Wam mogę powiedzieć na temat tego widelca? On będzie bardzo sztywny, on da nam poczucie jazdy, jakbyśmy mieli rzeczywiście rower zrobiony z jednego kawałka aluminium. Natomiast na temat mitów i działania takiego widelca powiem jeszcze w odrębnym odcinku. Teraz chcę Wam jeszcze powiedzieć, a tutaj zobaczcie, to jest właśnie przelotka przygotowana już pod ewentualny montaż lewej manetki i linki do przerzutki przedniej, gdybyśmy chcieli mieć więcej biegów niż ma ten rower. Parę słów na temat wad. Nie podoba mi się to, że Cannondale być może myśli sobie, że skoro ma już taką renomę, nie musi myśleć o szczegółach. Jedna rzecz, której nie myśli o szczegółach, to też kultowe, zaprojektowane przez Cannondale'a miejskie pedały platformowe, pięknie wyglądające i bardzo fajnie też dające podporę pod jakieś nasze Adidasy, ale właśnie zobaczcie, jak kręci się pedał w rowerze, za który życzy sobie Cannondale 4,5 tysiąca złotych. To aż słychać. To jest moim zdaniem niedopuszczalnie, nie daje to poczucia w detalach, że kupiliśmy coś nie tyle drogiego, bo nie o to nam tutaj chodzi, tylko coś jakościowego. Niestety, jeżeli chodzi o pedały, super wyglądają, ale mam nadzieję, że to się nie rozwali po niedługim okresie użytkowania. To jest jedna rzecz. Druga rzecz to moim zdaniem coś więcej niż niedopatrzenie. Rower w momencie, kiedy unosimy go do góry i koło nasze chociażby przeciąża się w lewo, zobaczcie, co się dzieje w tym miejscu. Nasz widelec, nasza rura uderza o ramę i to jest zupełnie normalne w konstrukcjach dwupółkowych. Natomiast to, co jest nienormalne, To to, że Cannondale nie pomyślał o tym, żeby coś z tym zrobić. Przecież w poprzednich Leftich, tych amortyzowanych, była tutaj bardzo fajna pianka, która świetnie chroniła ramę przed nie tylko obtarciami czy obiciami lakieru, ale nawet wgnieceniami w momencie, kiedy byśmy uderzyli mocniej. Tutaj czegoś takiego nie ma. I tak naprawdę ktoś może pójść do dealera Cannondale'a, kupić sobie nowy rower i w momencie, kiedy będzie chciał go założyć na dach swojego roweru, uniesie go i jeżeli to się stanie, to będzie miał już odprysk lakieru. Mi się to stało, wprawdzie nic nie widać, więc lakier jest dobry, ale to nie usprawiedliwia, że takie coś powinno być zaklejone. Druga rzecz, nie dostałem z rowerem żadnych naklejek folii, którym mi mógłbym już osłonić czy główkę ramy, czy sam widelec. To się od razu wytrze. Chyba we wszystkich Cannondale'ach, no nie widać, że nie we wszystkich. Jest to dodawane z moimi szosowymi rowerami, zawsze mam takie naklejki, tutaj tego nie ma i to jest moim zdaniem niedopatrzenie. Więc jeszcze raz, czy ten rower bym kupił? Jeżeli myślałbym o, i stać by mnie było, o jeździe w mieście i ten rower byłby trochę wielozadaniowy, a poza tym weźmie sakwy, pociągnie wózek z dwójką dzieci, to uważam, że model Contro to jest świetne rozwiązanie. Nie przeszkadza mi tutaj Alivio i Altus w ogóle, dlatego że te hamulce świetnie działają. Nie wiem, jak to wygląda w dłuższej eksploatacji. Biegi chodzą naprawdę bardzo dobrze w tym systemie 1.9. Wiadomo, kiedy używamy skrajnych biegów, ten napęd słychać bardziej, no ale taki jest system 1 na. Manetki mamy też w systemie two-way release, tak? Czyli możemy sobie zmieniać biegi w dół, zarówno wciskając, jak i pociągając tą manetkę. Więc to jest fajna rzecz. Poza tym moim zdaniem świetny kawałek rowerowania. Ja już osobiście nie mówię na to kolarstwo, tylko rzeczywiście nasz styl, zdrowy styl, a w dodatku chyba najtańszy środek lokomocji w miejskich korkach. Polecam Wam tego typu rowery. Można je kupić w przecenach już za dużo w niższych cenach. Mi udało się go kupić bardzo okazyjnie i będę go albo odsprzedawał, albo zamieniał na przełajówkę, bo już za 2 miesiące będę potrzebował rower przełajowy na zawody. W zasadzie potrzebuję wcześniej, żeby rozpocząć treningi. Popatrzcie sobie jeszcze chwilę na ten piękny rower, na te piękne kształty. Będą jeszcze 2 odcinki na temat samego Leftiego. A ja się z Wami żegnam. Pozdrawiam Was serdecznie, życzę udanego weekendu. Cześć!